Łby powinny lecieć aż miło, a nie lecą. No jak to tak? Praworządność przecież nastąpiła. Unia Europejska potwierdziła, że Polska jest krajem praworządnym. No oni kurwa praworządność piszą na nowo. Najpierw siłą i bezprawnie przejmują telewizję polską. Później jeden taki pierdzielący, co mu ślina na język przyniesie, próbuje Putina wdeptywać w ziemię, nawołując tak naprawdę do agresji, do wojny. Wbrew polskiej konstytucji próbują przeforsować aborcję, gdzie pominąwszy kwestie moralne, to w konstytucji stoi jak byk, że od momentu poczęcia chronimy życie. Wbrew powszechnej opinii narodu polskiego forsują Fit for 55, forsują Zielony Ład. Następnie rząd Donalda Tuska uznaje prawo unijne ponad prawem państwa polskiego. Kolejny raz bez wiedzy i pytania Polaków. I pewnie parę spraw pominąłem, ale na koniec jeszcze wczoraj zobaczyłem filmik, na którym pani Żukowska wypowiada się w Radiu Z i w sposób kompletnie bezmyślny, bezwiedny, nie wiem jaki jeszcze bez, mówi o tym, że rząd polski, że Polska szykuje się do wojny. Czyli sprzedana tajemnica państwowa. Przecież to normalnie powinna się sypać dymisja za dymisją. Po tylu sprawach działań na szkodę Polski, szkodę narodu polskiego, to ten cały rząd powinien oddać się do dymisji. Wybory powinny być rozpisane po raz kolejny. Ja rozumiem, że to tylko słowa. Ale weź, narodzie polski, oprzytomnij. Otwórz oczy, bo za chwilę będziemy niemieckim landem zarabiającym na elity w Brukseli.